Witam wszystkich ponownie, tak na szybciutko zapomniałem wam powiedzieć, jak sobie ułatwić i dokręcić śrubę koło wału korbowego. Ja sobie taki kluczyk zrobiłem sam. Odwzorowałem sobie otwory na kole rozrządu. To koło pasuje to samo w rozstawach co i w 1.9 TDI w pompowtryskach. Zrobiłem sobie taki kluczyk, opieram sobie go o wahacz. Oczywiście po zamontowaniu paska. 180 Nm, 135 stopni, tak przewiduje procedura. Nie używam kluczy udarowych, żeby nie tłuc praktycznie po tej śrubie. Robię sobie długą przedłużkę na 3/4 nasadka, długa przedłużka na 3/4. Opieram sobie tak, żeby to ramię się tutaj wysunęło. Przy użyciu grzechotki na 3/4 dokręcam sobie to zgodnie z tym, jak przewiduje to producent, czyli przy użyciu właśnie takiego klucza, który sobie sam dorobiłem. To nie jest nic trudnego, tak jak powiedziałem, jak ktoś chce, może sobie takie kółko kupić, używane nawet, otwory sobie zwymiarować. Tu zastosowałem śruby te same, co idą do koła pasowego. Te śruby też idą nowe, z uwagi na to, że no, łatwo je uszkodzić. To jest 10 Nm i 90 stopni.